Przejazd koni i konnych zaprzęgów przez centrum wsi rozpoczął doroczny Dzień Konia w Płużnicy. W tym roku odbyła się już czternasta edycja tej imprezy, na którą zaprosiło Stowarzyszenie Hodowców i Miłośników Koni w gminie oraz wójt gminy Płużnica.
Jest to jedna z większych imprez, która się odbywa w gminie Płużnica. Konie mają taką siłę, że przyciągają. Co prawda koni na wsi jest coraz mniej, więc właśnie z tego względu organizatorzy chcą kultywować tą tradycję i pokazywać, że są to bardzo piękne zwierzęta, a ludzi jest zawsze dużo.
Frekwencja nie dziwi, bo podczas wydarzenia mogliśmy oglądać trzydzieści zaprzęgów nie tylko z Płużnicy i okolic, ale i ze Stolna czy ze słynących ze stadniny Nowych Jankowic.
A przed nami klub jazdy konnej Joker, rasa konia wielkopolska.
Wrażenie robiła siedmioosobowa grupa jazdy konnej Joker, która przejechała w siodłach z pobliskiego Działowa.
Siwy urodził się w Działowie, on jest z hodowli właśnie pani Janiny Madej, właścicielki stajni. Jest bardzo niecierpliwy i chyba się wstydzi kamery, bo nie chce się pokazać, <laughs> właśnie chowa się. Siwy jest koniem rasy wielkopolskiej, jest wałachem, aktualnie ma dwanaście lat skończone. Jest zeszłorocznym mistrzem województwa kujawsko-pomorskiego w skokach akademickich.
Ten sukces to zasługa nie tylko Siwego, ale i pani Anny, która trenuje z nim pięć razy w tygodniu. Popis sprawności mogliśmy oglądać w Płużnicy podczas zawodów, w których nie zabrakło konkurencji także dla zaprzęgów. W zmaganiach wzięły między innymi udział Luna i Mona, czyli konie pana Eugeniusza z Łubianki, rasa polska zimnokrwista.
Nie są trudne w utrzymaniu, znaczy nie są trudne w hodowli. W utrzymaniu wiadomo, jak każdy koń, trzeba dbać o to.
A co jest w tych koniach takiego, że pan je lubi?
To, że są polskie. Miałem też inne konie, ale te tak najbardziej pociągają do hodowli.
Zainteresowanie budziły też zaprzęgi z kucami. Spod Łubianki przyjechał pan Marian z kucami rasy Shetland.
Ja to się dowiedziałem kilka lat temu, z pięć sześć lat temu. Przyjechałem zobaczyć, a już konie były i wtedy widziałem, że kuce chodzą w bryczce. W Myślęcinku widziałem, w Czechocinku widziałem i postanowiłem, bo mi się wydawało, że takie małe konie nie poradzą szorka, nie poradzą bryczki, a się okazuje, że oni poradzili nie tylko bryczkę, ale jeszcze i mnie.
W koniach zakochani są nie tylko ich hodowcy, ale i całe ich rodziny. Wnuczka pana Mariana też uwielbia dbać o te zwierzęta.
Po prostu od małego mi się podobają konie, interesuję się nimi.
A bardziej ci się podobają one z zewnątrz, z wyglądu, czy ich zachowanie?
Zachowanie i wygląd.
Każdy z hodowców i jeźdźców, który pokazywał swoje konie w Płużnicy, otrzymał specjalny certyfikat uczestnictwa, upominki, ale przede wszystkim uznanie i miłe słowa od publiczności.
Jest ekstra, nie? Tym bardziej, że jesteśmy pierwszy raz i, i naprawdę bajeczka.
No, bardzo ładnie, jesteśmy miłośnikami koni, rodzina lub hodowała konie.
No, tutaj co roku jesteśmy.
Ładnie, bardzo ładnie. I pogoda dopisała, i, i ludzi dużo, i, i koni dużo, ładne konie.
Wśród podziwiających znalazła się także delegacja samorządowców z Hagen, to gmina partnerska Płużnicy. Pierwszy raz przyjechał tu nowo wybrany tamtejszy wójt.
Ich selber habe keine Affinität zu Pferden,
Ja sam nie mam bliższego stosunku do koni,
aber meine Tochter, die ist sechs Jahre alt, die reitet gerne und findet Pferde ganz toll.
ale moja sześcioletnia córka chętnie e, jeździ konno i bardzo jest zachwycona tym sportem.
Aber heute, das ist toll, so ein Volksfest zu sehen, wo die Pferde alle hier einlaufen. Es ist richtig schön.
Ale dzisiaj to wspaniała rzecz oglądać taki festyn ludowy połączony jeszcze z pokazami konni.
Gmina Płużnica współpracuje z gminą Hagen nieprzerwanie od dwa tysiące pierwszego roku. Zarówno po polskiej, jak i niemieckiej stronie w tym czasie zmieniały się władze samorządowe, co nie przeszkadza jednak w kontynuowaniu wspólnych działań.
Na przyszły rok planujemy przyjazd sportowców, chodzi o młodzież do gminy Płużnica i tutaj będą rozgrywane różne konkurencje sportowe z naszą młodzieżą. Ponadto planujemy wyjazd delegacji drużyn młodzieżowych Ochotniczych Straży Pożarnych do Niemiec, a także wizyty delegacji oficjalnych, zarówno z Hagen w Płużnicy, jak i w Płużnicy, z Płużnicy w Hagen.
W wyjazdach tych mieliby wziąć udział również przedsiębiorcy, tak aby współpraca przyniosła większe korzyści ekonomiczne, ale ważne też, aby naszym sąsiadom pokazywać lokalne wydarzenia, takie jak Dzień Konia, który w Płużnicy jest już nieodłącznym elementem lokalnego kalendarza.
I z numerem jedenastym Ślęzak Wiesław z Piątkowa, rasa konia Kuc. A przed nami już wjeżdża